Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Hubert Mściwujewski, Pasza, witam.
Cześć, po raz pierwszy.
Po raz... Nie, już, już rozmawialiśmy kiedyś. Pamiętam jeszcze Buchajlik, to rozmawialiśmy za tym stołem konferencyjnym.
No to widocznie od tych gier przepalone styki chyba.
Popalone styki, tak. <laughs> Pasza, czterysta osiemdziesiąt dni dokładnie dzisiaj mija. Dzisiaj mamy jedenastego lipca od twojej ostatniej walki. Co się zmieniło, że postanowiłeś walczyć, bo no, ostatnia walka trochę nie po twojej <laughs> myśli. Także strzelam, że ten Stadion Narodowy pewnie też swoje tutaj odegrał.
Wiesz co, miałem do wyboru właśnie dwóch przeciwników. E, miałem możliwość zawalczenia z A J-em albo właśnie e, z Diablo. E, stwierdziłem, że wiesz, że raz w życiu dostajesz szansę zawalczenia z takim nazwiskiem jak Diablo Włodarczyk, utytułowany mistrzem świata. To jest Stadion Narodowy, do tego blisko mojej miejscowości, gdzie się urodziłem, Nasielsk, więc dużo osób może przyjechać, nawet co ich nie będzie tam stać na bilety, więc pociąg wsiądą, więc będzie bardzo miło gościć tyle osób. No nie było za dużo myślenia, wiesz, już miałem sobie robić jak przerwę. I tak rzadko mam te walki. Dużo dookoła rzeczy u mnie się dzieje. Też lubię korzystać z życia, to jest okres wakacyjny, więc z perspektywy czasu później pomyślałem, po co brałem, to życie jest tak piękne, wakacje, mamy tak krótki okres letni u nas w kraju. Teraz właśnie rodzina wyjechała na wakacje, tam ludzie wyjeżdżają, nie mogę robić tych rzeczy, które kocham na co dzień, robić dużo sportu, wspinać się, jeździć na rowerze. No i powiedziało się A, trzeba powiedzieć B i gdzieś tam przez myśl to czas mi to przychodzi, a po co, a po co, ale w końcu mówię, kurde, to jest Stadion Narodowy, stary, dostajesz taką życiową szansę. Będziesz, bym tego nie wziął, po prostu bym gdzieś tam sobie pruł, pruł w brodę, że bez sensu. No i mimo wszystkiego powiedziałem, dobra, bierzemy to i, i robimy, tak?
Słuchaj, no wziąłeś rywala z górnej półki, można tak powiedzieć. On się nie wydaje taki duży w kamerze, ale jak go się spotka na żywo, no jest kawał chłopa. E...
Powiem, powiem ci tak, co naj, największe wrażenie na mnie zrobiło, na żywo może większych facetów tutaj widzę dookoła, jak teraz przeprowadzasz wywiady, tutaj zdjęcia są, cały trailer nagrywany. Ma kawał łapy, powiem ci. Bochen ma taki.
Chciałem powiedzieć, ma taką piąchę, co?
Bo, Bochen ma taki człowiek, że jak mnie chwycił za, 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 za dłoń, se grabę zbiliśmy. Mówię, what the fuck, mówię. What the fuck. I to zrobiło na mnie największe wrażenie. Nie żaden, wiesz, że mówili tam niektórzy, że ten, ten face to face tam robi na przeciwnikach wrażenie i tak dalej, tak?
No.
Ale największe wrażenie to graba zrobiła na mnie, ogromne.
Naprawdę, łapę ma, słuchajcie, wielką. Dzisiaj e, ja z nim przybiłem żółwika. No, dwa razy taka pięść jak moja.
Ty, no powiem ci tak, no nie wiem, co mam powiedzieć. No nie wiem, co mam powiedzieć.
Pasza, kiedy ogłosili wasz pojedynek, najwięcej komentarzy było takich. E, jak on ma się bić z Diablo, jak on z Dubielem przegrał. Co ty możesz jeszcze teraz odpowiedzieć wszystkim tym ludziom?
Wiesz co, co mogę im powiedzieć? No ciężko odpowiedzieć. Przede wszystkim sam sobie muszę zadać pytanie, czy to, czy ta walka miała sens. Myślę, że gdzieś ma sens ta walka. Nie leżę, nie pachnę, robię swoje cały czas. Czy mam coś do udowodnienia? No myślę, że nie. Po tej porażce ostatniej mojej, no to gorzej już nie może być. Gdzieś tam gorzej nie może być.
<laughs> No już nie.
Ale z drugiej strony powiem wam tak.
Nie ujmując nikomu oczywiście, no ale jak no, trenujesz te walki, sporty walki, w, chodzi o Marcina właśnie, u trenera Szyszki, który tych zawodników nastawia bardzo mentalnie do tej walki, przy, przy, przyszykowuje ich, no to nie jest jak zabójców.
Jak zabójców.
No ktoś, ile on miał walk? dziewięć, dziesięć, tak? Też?
No miał sporo, nie wiem ile, wiesz teraz.
Sporo, no to mniejsza o to dużo, więc jeśli idziesz na salę, przygotowujesz się cztery pięć razy w tygodniu, przed walką robisz te osiem czy dziesięć jednostek treningowych w tygodniu, to nie wiem, jak byś był dwie lewe ręce miał, no musisz coś się nauczyć, no musisz jakoś uderzyć, coś trafić po tylu latach, tak, treningu, więc ja wiedziałem, że to gdzieś tam mogę się nadzieć, ale najgorsze było to, że miałem od początku powiedziane, że nie wdawał się w ten chaos, w takie bójki, tylko oglądaliśmy walkę Labrygi z, z Karwatem, no i Anzor mówi, Pasza, tak jak, tak jak, tak jak Denis masz robić, tak jak Denis.
Dużo. Mhm.
Karwat w ciebie wbiega, odchodzić, strzelić na boczek, to co lubisz robić, tak? No i taki był plan na walkę, a to zupełnie, a to zupełnie w ogóle inaczej, nie wiem jak to mogło się stać, wiesz, no ja mam te trzydzieści pięć lat, tak?
A ty na aferę.
Podczas walki, jeszcze teraz mam trzydzieści sześć. No i zupełnie nie posłuchałem. No i Anzor nawet mi nic nie powiedział. Pasza, ty wiesz, co ty zrobiłeś, tak? No ja, ja wiem, co ja zrobiłem. No i tyle. No i na tym się skończyło. Najwięcej do tej walki już nie wracaliśmy. No i tam bardzo chciałem ten rewanż, ale po tych wszystkich zawirowaniach już machnąłem na tą łapą i może kiedyś jeszcze coś tam się wydarzy i jeszcze wrócimy do tego.
Pasza, dzisiaj jak się spotkaliśmy, to pierwsze co ci powiedziałem, że w końcu też normalnie wyglądasz, bo właśnie rok temu ty też strasznie dużo zbijałeś tych kilogramów i strzelam, że to też na pewno miało jakiś wpływ w walce.
Czy miało wpływ? Ja nie czułem się.
Ile ty wtedy ważyłeś w ogóle?
Wiesz co, ja w ogóle to głupio do tego wszystkiego podszedłem, bo zapytali mnie, czy ja będę robił to z dietetykiem tą wagę, bo ja miałem tam do rzucenia szesnaście kilo, tak?
O.
No ja, <laughs> ja powiedziałem, że ja na tyle znam swój organizm, że nie potrzebuję żadnego dietetyka. Ja już byłem na dietach wysokowęglowodanowych, na, na tłuszczówkach i wegetarianinem byłem, i weganinem byłem.
Mhm.
Bardzo dużo w swoim życiu testowałem. Mówię, że sam tą wagę zrobię, nie? No i wyobraź sobie, że schudłem do tych siedemdziesięciu dziewięciu, no i na, na walce ważyłem osiemdziesiąt kilo. W ogóle nie miałem jakiegoś takiego ładowania, nie zrobiłem wszystko.
A to dziwne, no, bo zawsze tych, tych kilogramów zawsze się nabiera, tak, tak, no.
No powinienem tak z osiem pięć ważyć, tak? Z osiem pięć powinienem ważyć na walce. No ale no mówię, ja jedyne co mogę mam taką z tyłu głowy, że to jest moja wina, że nie posłuchałem w ogóle taktyki, co miałem robić. To był prosty schemat. Prosty schemat, nie wdawać się w żadną bójkę, bo wiadomo, możesz tam gdzieś dostać. No i dostałem. No i później, no co, no udusił mnie, bo już taki byłem nieprzytomny. Gdzieś tam wirowałem, nagle nie wiem, jak ja się znalazłem na nim w pewnym momencie. No nie chciałem, no długo to trawiłem, powiem ci, bardzo długo. To jeszcze do dziś trawię.
Tak siedziało w głowie?
Siedzi cały czas, myślę, i jeszcze będzie siedziało bardzo długo. No zobaczymy. No na szczęście tutaj, nie wiem, taki kaliber przeciwnika jest teraz, że aż chyba nie ma na mnie presji. Aczkolwiek gdzieś tam sobie narzucam treningowo i tak dalej, jak na jakiś trening nie pójdę, to o, tutaj jest słabo, po co, więc lecę z tym jak, jak mogę.
Mhm. Znaczy, wiesz, w tej walce mi się wydaje z Diablo, no to ty możesz. Mhm. On musi, mhm. ty po prostu możesz. Tylko teraz też pytanie, słuchaj, on jest bokserem. Mhm. Bokserzy mają duży problem z tą stójką w M M A, z tym parterem.
Teraz pytanie, ty długo w ogóle trenujesz M M A, czy nie? Bo ty pierwszą walkę miałeś w boksie.
Tak.
Twoja druga była dopiero w M M A.
Tak. Ogólnie to moja, moja taka przygoda to już jak się do Warszawy przeprowadziłem w dwa tysiące chyba dwunastym roku, to już poszedłem wtedy do Bellatora, trenowałem sobie troszeczkę i tak wiesz, przerwy, przerwy trenowałem, przerwy. Później zacząłem trenować zapasy klasyczne z trenerem Mietkiem. Dwa lata robiliśmy. No i później znowu gdzieś tam przeplatało się M M A trochę i tak wiesz, z doskoku, tutaj sport, na inną zajawkę złapałem na wspinanie, na rower kolarski, na gravel, M T B, dużo dookoła sportów, ale nie to, co powinno się robić na co dzień, więc stwierdziłem, że będę się przygotowywał od walki do walki, ale teraz jak dostałem tą propozycję właśnie walki z Diablą, to powiedziałem sobie, że fajnie byłoby tak potrenować przynajmniej sobie z rok ciągiem i zobaczyć tak naprawdę, gdzie jest ta poprzeczka i tak dalej. A i zobaczymy, co będzie, tak? No więc y, tych treningów trochę, trochę za sobą mam w przeszłości, no ale mówię, nie, nie stricte takich, żebym trenował cały czas i gdzieś tam z doskoku, od skoku do skoku jest i tak żongluję cały czas.
Słuchaj, a jest obawa trochę przed tą stójką?
Powiem Ci tak, czy jest obawa? No pewnie, że jest obawa. Tam z kim bym nie rozmawiał, no to wiesz, z jakimiś tam trenerami, co, co, co go tam kiedyś tarczowali, no to mówią mi, że jeszcze z tak precyzyjnym, tak precyzyjnym gościem, co uderza w punkt i tak mocno bijących, nie tarczowali nigdy w historii.
Mhm.
Więc jak tak ktoś ci mówi, to mówisz, no kurde, no faktycznie musi mieć, wiesz, te, te uderzenie, tak.
Po co oni to mówią, nie? <laughs>
No ale no, no niech mówią, no niech mówią, no ja już mówię, no w tej walce myślę, że trzeba podejść na luzie, lepiej śpię już. Nie, lubię być tam gdzieś, nie mieć presji takiej na sobie, bo to jednak źle śpisz, myślisz non stop, ale cały czas myślę o tej walce. Wstaję, myślę o walce. Podczas dnia myślę, kładę się spać, myślę. Cały czas gdzieś to jest ze mną, to jest taki mocno stresujący moment, ale ja lubię taki być pod taką presją cały czas, no ale no nie za długo. Myślę, że te osiem dziesięć tygodni to jest wystarczająco, żeby zrobić walkę i sobie, sobie darować, bo myślę, że to mocno wycieńczające jest.
Słuchaj, ja pamiętam te story, co dodałeś jeszcze przed ogłoszeniem waszego pojedynku. E, powiedziałeś, że dostałeś coś mocnego, pewnych rzeczy się e, nie odmawia. Była co ekscytacja, jak nie wiem, czy to dzwonił Rafał, czy to ktoś inny, że słuchaj, Pasza, no jest narodowy.
Powiem Ci tak, no to ekscytacja to była bardzo mocna, powiem Ci, wiesz, z kim dookoła nie rozmawiałem, tak, no to niektórzy tam się wychowywali na walkach Diablo, oglądali też, tak, nie, nie jeden. E, też tam gdzieś jakieś tam walki widziałem, może nie śledziłem jego kariery od walki do, do walki, tylko jakieś o tytuł walka była bardzo fajna, no to też oglądałem, tak. E, tak jak mówię, e, pewnych walk się nie powinno odmawiać, mimo tam, że jest skazywane przede wszystkim na porażkę, na pożarcie. E, no i teraz trzeba udowodnić, że tak nie jest. Że tak nie jest. Myślę, że gdzieś tam szansę mam, nie, na pewno siebie nie skreślam. Wiem, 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 znam swoje też umiejętności, też ludzie z swoim też muszą robić jakiś research i tak dalej na temat mnie, na temat Diablo, czy to, ta, ta walka ma w ogóle jakiś sens. Więc Idąc do brzegu, no jaram się tym, jaram się tym fajnym widowiskiem, myślę. Stadion Narodowy też trochę aren na świecie w Polsce odwiedziłem, gdzie, gdzie bardzo dużo ludzi było wypełnione areny po brzegi, ale jeszcze na Narodowym, na Narodowym też miałem okazję grać piłkę nożną, um, więc, ale walczyć nie miałem jeszcze okazji.
Grałeś na Narodowym?
Tak.
Tak?
Grałem, no to było P Z P N i przyjaciele na drużynę olimpijską piłki nożnej z, nie wiem, z osiemdziesiątego siódmego bodajże, ale mogę się mylić. Tam gra właśnie Kowalczyk i sami piłkarze, ja byłem w P Z P N i przyjaciele, więc fajne, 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 fajne.
Udało się wygrać, czy nie?
Przegraliśmy trzy jeden.
A, no to widzisz, no to jest szansa na odkucie się, no nie?
Ja już nie chcę o tym słyszeć, w Spodku miałem się odkuć i wygrywać i, i też nie odkułem się, więc z tym odkuwaniem się to wiesz jak to jest.
Słuchaj, opowiedz mi jeszcze jedną rzecz. Widziałeś jakieś filmiki z przygotowań Diablo? Bo ja widziałem, już jakieś tam są w internecie. Podpatrujesz coś, co on tam potrafi?
Słuchaj, tam nie ma w co wierzyć. Trener Mirek pokazał na przestrzeni lat <laughs> fejkowania taktyki jakieś i tak dalej, więc co nie wrzucą, to ja z przymrużeniem oka na to patrzę. Widziałem, że na pewno robi z, z silnymi e, oponentami, tam widziałem Szymon Kołecki jest, Szymon Kołecki, e, więc na pewno ma z kim robić z wagą, z wagą ciężką, więc e, na pewno swoją taktykę mają, ja też mam swoją taktykę, czy tam widziałem jakąś przebitkę tam dwudziestosekundową, jak tam w parterze coś tam, coś tam próbował robić.
Tak, Szymon Kołecki wrócił.
Słyszałem, że też, że Diablo swoją przygodę z sportami walki w ogóle zaczynał zapasami, że dwa lata trenował i od kickboxingu coś tam też, więc no zobaczymy jak to będzie.
I od kickboxingu.
No, no, no ciekawe, powiem ci, no na pewno nie jest to typ, typowy bokser, gdzieś tam jak zaczynał od kickboxingu i właśnie od zapasów, no to, to jeszcze gdzieś tam uświadamia mnie, żeby być bardziej czujnym, tak?
Mhm.
Więc to jakieś tam ważne też informacje takie są, więc spoko, więc trzeba uważać na głowę.
Na heada.
Na hela, no bo to przede wszystkim to jak słyszę, że ktoś tam lubi dostawać, jak tam z, z zawodnikami gdzieś tam rozmawiam, że lubią dostawać, no to tam ja mówię, no ja no, no, nie, nie lubię dostawać.
<laughs> Świry, co?
To no, no, świry, powiem ci, no to jest ich chleb powszedni. Bardzo też tam doceniam ich. Jak ja, ja szczerze po prostu z nimi też tam rozmawiam, że no słuchajcie, ja za, za, za po prostu za jakiś przysłowiowy, wiesz, no paczkę ryżu to nie, nie walczę, mówię, z czym to się je, no to przychodzę do domu, jakieś mikrokontuzje, mikrourazy, musisz iść do fizjo, do lekarza, trzymać michę. Nie wiem, czy to się opłaca do końca, ale to trzeba kochać albo po prostu nie mieć pomysłu na swoje życie.
Mhm. E, słuchaj, a powiedz mi, a właśnie, bo trener Mirek przygotowuje właśnie Diablo, ale chyba nie ma ciebie na celowniku.
Ja, ja nie, nie, no myślę nawet,
Chyba nie, co? Nie ma za co w sumie nawet, tak szczerze mówiąc.
no co ty, ja nawet nie wiem co, nawet nigdy nie wiem, nigdy z trenerem Mirkiem nie rozmawiałem, nie, nigdy nie, za skórę mu nie, za, nie, nie zaszedłem, więc myślę, że wiesz, że tam e, spokojnie, ja też tutaj wszyscy wiedzą dookoła, cała federacja, że nie jestem tutaj po to, żeby wiesz, coś tam robić, podkręcać i, i tak dalej, tak? E, przede wszystkim te walki by mi nie dali, wiesz, jakby wiedzieli jak jest, jakby mnie nie znali.
Słuchaj, ale ogólnie organizacja nie oszczędza cię, bo skoro dali ci jeszcze A J-a, który ostatnio no, zaprezentował się piekielnie mocno, no to ty dostałeś dwóch kozaków.
To ja nie wiem, no, nie, no mówię ci, ja nie wiem skąd to się bierze, dostajesz, wiesz, tutaj od Dubiela, <laughs> tak, bo oni ci dają człowieku kozak za kozakiem, no, no, no i czemu tak jest? Więc też na pewno nie chciałbym jakiejś oferty do gościa, wiesz, który ma jakiś rekord zero trzy i tak dalej, to nie by mnie w ogóle to nie jarało, wiesz, nawet, no nie ma szans, żebym tu poszedł, wolę, wiesz, już brać i z gościem jakimś, wiesz, mistrz świata, tutaj A J, super walka, spo-, jakiś tam sportowiec, wiesz, kręci materiały fajne, jeździ po tych wszystkich jednostkach, więc e, spoko, że takich oponentów mi dają, ciekawe jak Diablo, a co później?
No tak.
Nie mam pojęcia, Hubert.
No nie wiem. Anioł.
Anioł, może, no zobaczymy. Ciekawa historia w ogóle to jest.
Słuchaj, w ogóle widziałem ostatnio, że pojechałeś sobie na Tour de France, nawet w żółtej koszuleczce. Słuchajcie, koszulka lidera, ci co oglądają, śledzą, no to wiedzą. E, widzę, że fajną zajawę, co? E, I dużą e, przyjemność czerpiesz z tego.
Wiesz, to ogólnie towarzystwo kolarskie to jest super środowisko, ludzie z pasjami przede wszystkim. E, zupełnie z takimi ludźmi, jak mają swoje pasje, hobby, to zupełnie się inaczej z nimi rozmawia niż z człowiekiem, który nie ma nic do powiedzenia. No nie potrafię rozmawiać z gościem, co nie ma niczym się nie interesuje, tak? Tylko praca, dom, rozumiem, że taki jest typ człowieka, no ale ciężko mi z takimi ludźmi spędzać czas, a jak jedziesz na takie wydarzenie Tour de France, gdzie każdy freak rowerowy, wiesz, masz z kim porozmawiać, ludzie z pasjami, tu byłem, tu wyjechałem, warto pojechać tutaj. To jest tylko, wiesz, od jedzenia do jedzenia, od, od kilometra do kilometra. Super wydarzenie, no chciałbym jeszcze, wiesz, jak już będę dużo starszy, taką pasję mieć i wszystkie te wyścigi, takie te tury odwiedzać na całym świecie. Myślę, że fajna, ciekawa, ciekawa zajawka.
I też, słuchaj, to jest najważniejszy temat podczas tej rozmowy. Widziałem, że próbowałeś różne kebaby.
Tak.
E, to jest w ogóle jakiś zasięg zrobić ten post trzy miliony. Chyba, słuchajcie, Pasza dodał zdjęcie z kebabem. Wsta- wsta- w, przepraszam bardzo. Wstawimy wam je tutaj. Ten, wstawisz Mateusz. trzy i pół miliona zasięgu. Kebab i Pasza.
Powiem ci tak, to jest chyba, powinno być nasze danie polskie narodowe.
Oczywiście, że tak.
Temat kebabowy u nas w Polsce zawsze jest tematem chwytliwym i myślę, że to kręci zasięgi gdzieś. I myślę, że jest, jest na to przestrzeń jeszcze gdzieś, żeby tacy influencerzy jak, jak Książulo, właśnie testerzy, gdzieś tam wyskoczyli i dalej, dalej testowali.
Jest, jest.
No jakiś tam plan jest, żeby kilka odcinków nagrać. E, aczkolwiek teraz trzeba się skupić na czym innym. E, trenuję dwa razy dziennie, więc e, każdy czas, który wykorzystuję, no to mówię, gdzieś tam chcę się zregenerować. Mam jeszcze dwa owczarki niemieckie, z którymi też trzeba wychodzić. Mam jeszcze rodzinę, którą też teraz zaniedbuję. No nie ma co się oszukiwać, wszystko idzie na bok. Ja powiedziałem, moja Kinga wie, że jak walka jest, no to wszystko z moim życiem, co związane dotychczas, idzie na bok i się przygotowuję na sto procent. Niektórzy mówią mi, że, że, że wariuję, że przygotowuję się jak nie jeden sportowiec, że wszystko mam zaplanowane, podpięte. Może to jest źle z jednej strony. Obiecywałem sobie, że do następnej mojej walki nie będę tak się przygotowywał, tylko po prostu podejdę tego, bo podejdę tego na luzie i tak dalej, ale to nie mogę.
No to jest nazwisko, nie?
Nie mogę, to nie jest chyba w moim stylu, więc przygotowuję się na sto procent i gdzieś tam jesteśmy dalej in progress, jak to się mówi.
Tak. Widziałem, że odpowiedziałeś na jakiś komentarz, e, nazwa kanału Kepapito, tak?
Mhm. Tak, Kepapito. Wiesz to ogólnie tam e, W tureckie czy niemieckie media właśnie podłapały właśnie, że tam byłem, testowałem ten kebab.
Tak?
Tak, no i e, bardzo mocno to właśnie dlatego poszło. Tam strasznie dużo Turków mi to zaczęło komentować.
Aha.
Jak tam wejdziesz, to tam jest, nie wiem, z pięćset komentarzy i tam w większości to jest Turków. No też część tych tureckich fanów też tam mam, ten community tam gdzieś na przestrzeni tej swojej C S-owej kariery budowałem. Może dlatego tak to poszło, się odbiło, ale się upał jest, powiem ci.
Strasznie. Ostatnia sprawa. Ulubiony warszawski kebab.
Wiesz co, ja to chyba zostanę przy tym F S-ie.
F S? Tak?
Sprawdzony, dawny F S i tak dalej, chyba nigdy nie zawodzi. W tych kebabach ostatnio mi się trafiają jakieś żyły często, jakieś takie chrząstki.
Gdzie ci się trafiło żyło?
Byłem ostatnio taki na Jana Pawła, tam jest, jest, jest Sapko, Esnaf, Esnaf byłem.
Tam jest dużo. Sapko, Esnaf.
Mówię, nie, mówię, coś z, dobry był, ale nie, nie, nie liczy, liczyłem na coś więcej.
Tak?
Licz...
Pisałem ci, spróbuj sobie tego tendura.
On jest, on jest od razu obok, nie?
Naprawdę. Obok, obok zaraz jest, obok jest.
Obok. Tam może dzisiaj podjadę właśnie po, po, tutaj po, po trailerze, po nagrywkach i, i stestuję, bo trzeba jeszcze do, dobić ze dwa kilogramy, więc <laughs> jeszcze miejsce jest. Jeszcze miejsce jest.
Jest genialny. Pasza, e, miło cię znowu widzieć. E, co, widzimy się już niedługo na konferencji. Wykupujcie bilety, macie przypięty link w komentarzu. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Cześć.